Gościliśmy na naszym kanale już niejednokrotnie amerykańskie samochody, europejskie i tak dalej, ale jakoś nie było do końca nam po drodze z Brytyjczykami. Postanowiliśmy to zmienić, a tego auta, które dzisiaj będziemy prezentować, nie powstydziłby się nawet sam James Bond, a jest nim Range Rover Sport. Z racji tego, że jest wspaniała pogoda, jest bardzo mroźno, ale słoneczko fajnie świeci, chcielibyśmy wyeksponować jeszcze bardziej ten samochód, ponieważ ma piękny, czarny kolor. Wszystkie emblematy, wszystkie e, litery są e, pomalowane na czarno. Mamy tutaj piano black, jeżeli chodzi o, o grill i wszystko jest tonowane tylko i wyłącznie w czerń. Tak samo felgi, ale może najpierw trochę o tym samochodzie. Jest to Range Rover Sport z rocznika dwa tysiące dwunastego z silnikiem pięciolitrowym V osiem wolnossącym, trzysta siedemdziesiąt pięć koni i ponad pięćset niuta. Robi wrażenie? No powiem Wam, że robi wrażenie, ponieważ wsiadając pierwszy raz do tego samochodu wczoraj, e, nie spodziewałem się takich wrażeń. E, wsiadłem od razu i pozycja e, za kierownicą zrobiła na mnie wrażenie, ale jeżeli chodzi o e, już prowadzenie, to powiem Wam już, jak będziemy jechać w aucie. E, trochę o wielkości tego samochodu, bo wygląda trochę jak taki kiosk na, na kołach. E, ma cztery i osiem metra, ma metr osiemdziesiąt bodajże cztery wysokości. E, I co najważniejsze, to że teoretycznie jest taki wysoki, ale prowadzi się jak po sznurku, idealnie bym powiedział. E, wydaje mi się, że bardzo dużo, dużą rolę odgrywa tutaj rozstaw osi, jest to dwa i osiem metra, przez to nie jest on taki aż bardzo długi i jest taki, można powiedzieć, bardzo zwarty. Pokażemy sobie teraz silnik. A już. Teraz trzeba znaleźć właśnie ten. O, jest, bardzo fajnie. Zamontowane jak w Audi to otwieranie, ja to lubię, bo nie trzeba szukać nie wiadomo czego. No silnik tutaj ewidentnie jest zabudowany plastikami, jak to przeważnie w Range Roverze. Dwa e, odprowadzenia do filtrów powietrza. Na środku wielka informacja o tym, że to jest V osiem z Land Rovera. Jest to pięciolitrowy motor, tak jak wspominałem wcześniej, trzysta siedemdziesiąt pięć koni. Możecie sobie zakupić jeszcze Mm, taki egzemplarz, który będzie miał, y, będzie superchargerem i będzie miał około pięćset dziesięć koni. No wszystko zależy od tego, do czego potrzebujecie tego auta, jakie są wasze potrzeby. A może będziecie jeździć pociągiem. Jakie są wasze potrzeby? Moim zdaniem trzysta siedemdziesiąt pięć koni jak na tą budę, e, jest wystarczające. Auto waży, mm, ponad dwie i pół tony i nie czuć w ogóle tego, że ono tyle waży. Pod maską to już będzie wszystko. Oprócz, y, można powiedzieć, dużych wymiarów ma też duże koło, ponieważ mamy tutaj dwudziestkę. E, dwa siedem pięć na czterdzieści pięć, e, dwudziestka, e, opona Imperiala, e, Snow Dragon, bardzo fajna opona. E, może niektórzy będą krytykować, dlaczego tutaj, e, nie zajebaliśmy Goodyeara albo Michelina, ponieważ Imperiale są dobre i są tańsze. E, są przetestowane już nie na, nie na jednym samochodzie, tylko na wielu. Bardzo fajnie sprawują się na śniegu. Ja też osobiście mam w swoim samochodzie i jestem mega zadowolony po pierwsze z ceny, po drugie co z ich, e, użytkowania. E, felga została przemalowana ze srebrnej na, na czarną, błyszczący taki, e, czarny kolor. Myślę, że fajnie się to komponuje z samochodem. Przyciemniana szybka, do tego, e, zrobiliśmy przyciemnione lampy folią. E, wszystkie emblematy, które są na samochodzie oraz listwy są też pomalowane na kolor, kolor czarny, tak żeby to było wszystko, e, spójne. Ale co chciałem Wam pokazać, stojąc właśnie przy tyle tego samochodu? No oczywiście bagażnik, ponieważ jest ogromny. Ten bager przy rozłożonych fotelach ma tysiąc dwieście sześćdziesiąt litrów. Także możecie tu pakować chyba pralki, no myślę, że pralkę i suszarka by weszła, tak, tak na moje oko. Jak złożycie fotele, to jest ponad dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt litrów, więc tutaj jeszcze wejdzie Wam do tego pakietu lodówka i może zamrażarka, a możecie to wytestować, ja tego nie będę testował. E, teraz tak, e, moi drodzy Państwo, skoro to jest pięciolitrowa z V osiem, no to musi trochę pojeść, tak? E, zbiornik paliwa to osiemdziesiąt pięć litrów. Jakie teraz spalanie? Oczywiście biorąc pod uwagę wszystkie dane techniczne, które są w tym momencie w internecie, ten samochód pali jedyne czternaście litrów w cyklu mieszanym, dziesięć na trasie, ee, i nie wiem jeszcze ile, ale to już po prostu nie czytałem dalej. Tak naprawdę to jest gówno prawda.
Ten samochód nie pali tylu i na trasie nie będzie wam palił jedenastu litrów. Nie jest to możliwe moim zdaniem, chyba że ktoś ma taką nogę jak piórko i będzie tylko muskał gaz. Spalanie tego samochodu w cyklu mieszanym to będzie gdzieś około piętnaście szesnaście litrów. Jeżeli chodzi o trasę, będzie to podobnie, bo to będzie pewnie z czternaście piętnaście litrów, bo nikt nie jeździ pięćdziesiąt kilometrów na godzinę na autostradzie. Ale można do tego samochodu zamontować instalację gazową. Ale teraz wszyscy powiedzą, po co on p*** o tym gazie cały czas? No po to, że jak ktoś umie liczyć, to może zaoszczędzić. Ale w przypadku tego silnika, czy tego silniku, może mi poprawicie, e, istnieje możliwość zainstalowania instalacji, która będzie pobierała benzynę oraz gaz. Będzie to mniej więcej w stosunku, załóżmy, cztery litry benzyny do dziesięciu do jedenastu litrów gazu. Ja mówię to około, bo nie ma tutaj w tym aucie tej instalacji założonej, ale wiem, że jeden z moich klientów zrobił to i po prostu jeździ po prostu na takiej e, mieszance. Myślę, że dość powiedziałem Wam już e, z zewnątrz e, o tym samochodzie. Teraz przejdziemy sobie do środka. Przede wszystkim na co chciałem zwrócić uwagę w tym samochodzie, na tym, jaką mam pozycję tutaj za kierownicą, bo ja czuję się tutaj naprawdę mega dobrze, z tego tytułu, że fotel jest mm, dobrze wyprofilowany, to jest raz, ale siedzi się tutaj tak wyżej. Ten samochód jest duży, ale maska nie wystaje, nam nie wyje nam ta maska. E, ten boczek jest taki, można powiedzieć, kwadratowy, ale można sobie tutaj położyć e, rękę, oczywiście zimny łokieć, ale e, bardzo fajnie, wygodnie tu to wszystko wygląda. I powiem Wam, że ten samochód jest bardzo dobrze wyposażony, co wczoraj mnie naprawdę zaskoczyło. Mianowicie mamy parktroniki z przodu, z tyłu mamy kamerę cofania, a zaznaczam, że jest to dwunasty rok. Do tego mamy automat do świateł, mamy wielofunkcyjną kierownicę, mamy tempomat, mamy też bardzo fajną opcję, na przykład jeżeli ktoś takie auto kupiłby sobie w górach, to mamy grzaną przednią szybę, a to jest rzadko spotykane. To jest bardzo fajna funkcja, bo nieraz jest tak, że bardzo zasypia, bo są takie temperatury nieprzyjemne, gdzie, gdzie zawsze te szyby mam zaszronione. Mamy taką tutaj funkcję, włączamy ogrzewanie przedniej szyby i za chwilę jest auto gotowe do jazdy. Poza tym wszystko jest tutaj, można powiedzieć, bardzo ergonomiczne. Mam e, Drążek zmiany biegów e, zaraz pod ręką. Mam sterowanie tutaj klimatyzacją też zaraz pod ręką na pokrętłach. Klimatyzacja jest dwustrefowa. Do tego mamy oczywiście przyciski do podgrzewania tylnej szyby, tak jak mówiłem, przedniej, e, sterowanie nawiewów e, oraz grzane e, fotele. Bardzo fajnie też umiejscowiony jest e, przycisk od podgrzewania kierownicy. Mamy go tutaj zaraz pod ręką, więc też jak wam się zrobi zimno w łapki, to, to naciskamy sobie i kiera nam się grzeje. Fajnie analogowy zegarek, który nawiązuje też do wcześniejszych modeli Range Rovera oraz Jaguara. Brytyjska marka z tego zawsze słynęła, że, że mieli ten analogowy zegarek. W aucie mamy tutaj kilka multimedii, takich jak nawigacja, połączenie telefonu i inne. Mamy tutaj też wyświetlacz, bodajże jest siedmiocalowy, jest dotykowy i ten dotyk na, na, jak na tamte lata, powiem Wam, że działa naprawdę bardzo, bardzo fajnie. E, e, oprócz tego mamy też pokrętła, mówię, e, zwykłe do, do przestawiania sobie fal, e, ra, e, fal radiowych e, bądź też innych e, rzeczy. Co do samego środka, tak jak już wcześniej powiedziałem, no mnie ten samochód naprawdę urzekł. Tego, że tu mamy na przykład taką, takie dwa cup holdery, które są też bardzo duże. Mamy popielniczkę, jeżeli ktoś pali w aucie, nie polecam. Mamy podłokietnik, który jest też sporych rozmiarów. E, oraz sterowanie napędem e, oraz tym, że samochód jest na powietrzu, więc możemy sobie go podnieść i opuścić dowolnie. Więc to, co powiedziałem Wam wcześniej, jeżeli ktoś mieszka w górach, to myślę, że ten samochód świetnie by się tutaj nadał. Mamy też taką funkcję jak toczenie z góry. Auto nam odpowiednio dobiera prędkość, więc jest to bardzo fajna opcja. Do tego mamy asystenta zmiany pasa ruchu. No moim zdaniem jest naprawdę to świetnie przygotowane auto. Szyberdach, nie mamy panoramy, ale mamy szyberdach. Myślę, że, że jak najbardziej wystarczy, ale przede wszystkim te fotele są tak dobrze wyprofilowane, że jeżdżąc nawet długie dystanse nie jesteście w stanie się zmęczyć. Taka pikowana skóra, bardzo fajna, miękka. Zobaczcie, zwróćcie uwagę na jedną rzecz. Auto jest z dwunastego roku, a te fotele wyglądają praktycznie, jakby auto miało, nie wiem, trzy cztery lata, to jest, to jest maks. Ale teraz przejdźmy sobie do tyłu, zobaczymy, ile jest miejsca dla pasażerów.
Z tyłu oczywiście siedzi się sporo wyżej, jakby ten tył jest podniesiony. Kanapa tylna też jest wyprofilowana. Oczywiście mamy tutaj rozkład czterdzieści sześćdziesiąt. Zobaczmy sobie na środku. O, tutaj to jest super. No, fajnie to jest wyprofilowane tu po środku. Myślę, że tutaj pięć osób mogłoby sobie jechać tak dosyć swobodnie. Miejsca nad głową jest jeszcze bardzo dużo. Do tego z fajnych opcji mamy również podgrzewaną tylną kanapę. To już powiedziałem wcześniej, to auto jest bardzo fajnie wyposażone. Oczywiście z tyłu te boczki też są e, takie bardzo kanciaste, kwadratowe, ale te materiały, zobaczcie sobie, tu jest wszystko mięciutko. Tu też jest mięciutko. Tutaj mamy drewno dosyć, e, albo drewno podobną taką sklejkę można powiedzieć, ale bardzo ładnie to wygląda. Ogólnie nie jestem jakimś fanem drewna w samochodzie, ale tutaj mi to nie przeszkadza, że tak powiem. Do tego mamy nagłośnienie Harman Kardon, bardzo fajnie to gra. No i ogólnie ja jestem pozytywnie zaskoczony. A dlaczego jestem zaskoczony? Ponieważ ten samochód jest do sprzedania i uwaga, ten samochód będzie wystawiany za siedemdziesiąt dziewięć tysięcy złotych. Ma przebiegu nieco ponad sto dziewięćdziesiąt tysięcy. Myślę, że jeżeli ktoś z Państwa chciałby kupić ten samochód od nas i e, zgłosi się z takim e, kodem rabatowym typu doktor Davy Furmax, to myślę, że jest, jestem w stanie Wam załatwić rabat, tak żeby ten samochód kosztował Was siedemdziesiąt pięć tysięcy. Więc śmiało zapraszam. Dosyć już tego gadania. W tym momencie wsiadamy do tego zajebistego samochodu i pokażę Wam, jak się nim jeździ, chociaż w takim małej namiastce. Tak jak e, zacząłem Wam wcześniej mówić, zaskoczyła mnie jazda tym samochodem, bo teoretycznie wygląda on jak taki kiosk na, na kółkach i e, w teorii wydaje się, że to się nie będzie w ogóle prowadziło, no bo e, takie olbrzymie auto, e, które też trochę waży, bo waży, mówię, ponad dwie i pół tony, z pięciolitrowym motorem, kanciaste, metr osiemdziesiąt trzy wysokości, no to może się nie prowadzić i nic bardziej mylnego. Auto prowadzi się jak mały gokart, można powiedzieć. Jedną jeszcze zajebistą opcją, która jest w tym samochodzie, to jest promień skrętu. No po prostu powiem Wam, że można nim praktycznie manewrować w miejscu. W ogóle Wam nie przeszkadzają gabaryty tego samochodu i e, To, że na przykład, nie wiem, macie jakąś wąską uliczkę, bo w zasadzie jeden mały ruch e, kierownicą i auto Wam skręca. E, dlaczego ja się przekonałem też między innymi do tego samochodu? Dlatego, że jednak te materiały, powiem Wam, tak jak na przykład kierownica, ona też jest mięciutka. Tutaj deska rozdzielcza jest mięciutka. E, to jest naprawdę fajne i widać, że jest to jakościowo naprawdę marka premium moim zdaniem. Jeżeli, oczywiście, jeżeli był to jakiś chamski plastik, to bym Wam o tym powiedział, ale to nawet w środku jest wykończone koło głośników na przykład miękką, fajną skórą. Do tego, tak jak mówiłem, ergonomicznie ten samochód jest bardzo fajnie przystosowany. Wszystko mam praktycznie pod ręką, tak jak tutaj mam podgrzewanie kierownicy, tu mam sterowanie, tu mam tempomat, tu mam odbieranie telefonu. Załóżmy, jestem skupiony na jeździe, mam blisko siebie swoją strefę klimatyzacji, na pokrętle zmieniam sobie temperaturę, bo jest dzisiaj okropnie zimno, na dwadzieścia dwa stopnie. Mogę sobie włączyć podgrzewaną dupkę i jechać sobie w cieple. Bardzo fajnie, bo mamy oba fotele przednie sterowane elektrycznie, łącznie z odcinkami lędźwiowymi, aczkolwiek wykryłem jeden minus. Ten, ten uchwyt, który jest tutaj do zamykania drzwi, jakbym sobie chciał zmienić pozycję w trakcie jazdy, to ta ręka moja tutaj ma trudności, żeby się dostać do tych przycisków. Może nie jest to jakoś bardzo utrudnione, no ale no, nie jest to łatwe, nie jest to takie jak w Mercedesie, że macie na przykład na drzwiach czy w B M C. Eee, ale bardzo fajną jeszcze jedną opcją w tym samochodzie jest elektryczne sterowanie kolumny kierowniczej. E, bardzo mi się to podoba, ja lubię takie gadżety w samochodzie i to jest jeden z tych, których chciałbym mieć w samochodzie. E, nie macie żadnego, e, że tak powiem, żadnej dźwigni, tylko jest przycisk, możecie sobie nawet w trakcie jazdy delikatnie skorygować kierownicę, e, tak żeby było Wam e, wygodniej. Dobra, ja już mam fotel zagrzany, jest mi ciepło. Eee, I tak jak mówię, zobaczcie sobie, jak, z jaką łatwością prowadzi się ten samochód. Dosłownie delikatne ruchy i on skręca. Ten promień skrętu to jest po prostu bomba w tym samochodzie. I e, biorąc pod uwagę zakup, załóżmy, samochodu, jeżeli nie macie nie wiadomo jakiego budżetu, to moim zdaniem mieć tak wypasione auto za siedemdziesiąt dziewięć siedemdziesiąt osiem koła z fajnym silnikiem V osiem, e, które, mówię, ma gadżetów e, bardzo dużo, no to moim zdaniem jest to zajebiste rozwiązanie.
Dobra, o, proszę bardzo, zobaczcie. W ogóle się nie męczy ten samochód. trzysta siedemdziesiąt pięć koni, wydaje mi się, że jest wystarczająco. Ten pięćset dziesięć koni też będzie Wam po pierwsze więcej palił. Eee, po drugie, co? Po drugie to myślę, że przyszedł czas na e, fundamentalny moment w tym e, odcinku, jak i w każdym, czyli jedziemy po kawę na Orlen. Teoretycznie można powiedzieć, że tak chcemy przetestować te cup holdery, a tak naprawdę to chce mi się po prostu gorącej kawy. Waha sześć dziewiętnaście do tego wozu. osiemdziesiąt pięć litrów. To se przemnożcie. Ile pełny zbiornik? No trochę jest. Gaz po trzy piętnaście. Gaz też można wrąbać, jest pyty. Dobra, moi drodzy Państwo, zostawiam Was na chwilę z operatorem. Eee, gaszę jak zresztą piękną V osiem i idę po ciepłą kawę. Gorąco. A jeszcze telefon i bite. Kawka jest. Bardzo fajna opcja, ponieważ wspieramy też Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Jedna dla operatora, druga dla mnie. O, ta już gorzej, widzicie Państwo, bo to jest na, na większą albo na jakąś butelkę. Ale tu, no tu się jeszcze ją jakoś wepnie, ale mogłem wziąć dużą i ma-, i małą. Ale wracam jeszcze po hot doga. Smacznego. Bardzo zwracałem Wam uwagę na to, że jest tu wygodnie, bo tak jak mówię, jak już wpadniecie sobie w ten bardzo wygodny fotel, możecie sobie oprzeć tutaj fajnie rękę i nie mówię tego pod względem takim, że e, żeby robić zimny łokieć, tylko po prostu mi tu jest wygodnie z tą ręką, to drugą możecie sobie oprzeć na drugim podłokietniku, który jest oczywiście regulo-, regulowany i może być w różnych, e, pozycjach. No jestem naprawdę bardzo pozytywnie zaskoczony. Jeżeli miałbym do wydania, e, załóżmy teraz, e, te siedemdziesiąt, przykładowo osiem tysięcy złotych, czy siedemdziesiąt pięć, bo już powiedziałem, że jeżeli ktoś by chciał kupić ten samochód, to załatwiłem bardzo fajny rabat, To ja bym się zdecydował. Dlaczego? Dlatego, że jest tu kilka e, takich istotnych plusów. E, pierwszy to jest to, że mam fajny silnik pięciolitrowy z V osiem, trzysta siedemdziesiąt pięć koni, jakieś osiem sekund do setki. Dwa, prowadzenie tego samochodu naprawdę, e, zrobiło fenomenalne wrażenie na mnie. Prowadzi się, mówię, jak mały gokart. Trzy, jest mega dobrze wyposażony, a zwracamy na to uwagę, każdy z Was zwraca uwagę na wyposażenie i takie dodatki jak na przykład podgrzewana przednia szyba, czy parktroniki, kamera, automat do świateł, e, czy też elektrycznie sterowana kolumna kierownicy jest naprawdę fajnym udogodnieniem. E, I ostatni, e, element, który mnie akurat się podoba, ja zawsze lubię auta jakieś. Możecie oczywiście kupić sobie jakiś zwykły samochód, nie będę podawał przykładów, e, ale przygotować go trochę po swojemu i ten samochód właśnie jest przygotowany tak po swojemu. Ma taki pewien pazur, to że on jest normalnie Black Edition, e, jest wszystko na czarno, mnie się to bardzo podoba, to fajnie współpracuje, bardzo ładnie jest mm, e, zadbany ten samochód, ponieważ, e, została przeprowadzona, e, korekta lakieru, e, z nałożeniem oczywiście odpowiedniej powłoki zabezpieczającej, hydrofobowej, więc ułatwi Wam to też, e, czyszczenie tego samochodu, co jest bardzo ważne, bo jedziecie na myjnię bezdotykową, załóżmy, i, e, nie wiem, wydacie dziesięć złotych i to auto jest naprawdę czyste. E, no i w zasadzie to, to funkcjonalność tego auta mi jeszcze się podoba, bo oprócz tego, że jest, e, duże, to na przykład mam duży bagażnik, potrzebuję coś przewieźć, mm, czy zapakować się na przykład z, z dzieciakami gdzieś na jakiś wyjazd i to jest taką główną też kartą, e, przetargową. Także ja polecam. Z racji, że mamy tutaj poczciwą V osiem, wypadałoby przetestować, jaki ma wydech, albo w ogóle jak ją fajnie dosyć słychać. E, nie mamy tutaj żadnych trybów sportów ani nic takiego, więc to będzie sama tylko i wyłącznie poezja z seryjnego wydechu oraz świetnego silnika V osiem. Ładnie, aż rusza budą. Jest taki nienaganny, elegancki, jak taki brytyjski garnitur albo smoking.
Podoba się dla mnie, jakby to powiedzieli ludzie z Białegostoku. Przechodząc do podsumowania, w zasadzie podsumowanie zrobiłem Wam w samochodzie i mam dla Was jeszcze jedną taką ciekawą e, rzecz. Mianowicie, jeżeli chcielibyście zakupić taki samochód, a niekoniecznie ten egzemplarz, to mam dla Was akcję specjalną. Jeżeli dacie suba na YouTubie oraz zaobserwujecie nasze media społecznościowe, takie jak Instagram czy Facebook, to z kodem doktor Davy Furmax dostaniecie dziesięć procent rabatu na naszą prowizję. Reasumując, samochód mi się bardzo podoba, podejrzewam, że Wam też się podoba. To, jak jest zrobiony, przygotowany, to, że nie wymaga żadnego wkładu finansowego, to, że jest zadbany, to, że ma fajny silnik, to, że ma fajny napęd, to, że jest spompowane zawieszenie. Możecie sami sprawdzić, kupując oczywiście odpowiedni egzemplarz, taki mianowicie jak ten. A ja już z Wami się żegnam, także do następnego odcinka. Elo!